Nie bój się, tylko podnieś oczy.
Porządkowi. To na nich spoczywa bezpieczeństwo pielgrzymów. Największym zagrożeniem w naszym pielgrzymowaniu jest poruszanie się po drogach. Przywykliśmy, że na drodze spotykamy samochody, a nie kolumnę pieszych. To stwarza czasem niebezpieczne sytuacje, o których pragnę teraz powiedzieć. Bywa, że kierowcy nie wiedzą, jak się zachować, panikują i mówiąc wprost, nie znają przepisów ruchu drogowego. Cały ciężar tych ekstremalnych sytuacji porządkowi, inaczej mówiąc pomarańczowi ze względu na kolor kamizelki, to na nich spoczywa odpowiedzialność. Dlatego ważne jest, byśmy byli posłuszni ich komendom. Lewa wolna, łapiemy kabelek, łączymy w tuby. To główne komendy, które usłyszymy. Życzę, abyśmy szczęśliwie dotarli do celu.